Grając u bukmachera bierzesz na siebie pełną odpowiedzialność za swoje pieniądze. Hazard może uzależniać, a gra u nielegalnych operatorów grozi skutkami prawnymi.
Witamy Was serdecznie. To jest kanał Bukmacherski. My już powoli kończymy ten sezon i nie moglibyśmy sobie odmówić jeszcze wytypowania jakichś ostatecznych rozstrzygnięć. Tak się złożyło w tych naszych ligach zagranicznych, że jeszcze dużo jest tutaj do ugrania. Liga Polska już się zakończyła, natomiast w Europie jeszcze jest dużo do rozstrzygnięcia i to nie tylko jeśli chodzi o górę tabeli, może być też ciekawie, jeśli chodzi o dół, zarówno jeśli chodzi o między innymi Bundesligę, tam będzie ciekawie głównie na dole, w Hiszpanii też zarówno na górze, jak i na dole będzie co obstawiać. I tak się złożyło, że w sobotę mamy właśnie te dwie ligi, które wymieniłem, Niemcy i Hiszpania, i od nich myślę, żebyśmy sobie zaczęli. Mateusz, powiedz, co tam wytypowałeś na najbliższą sobotę.
No ja skupiłem się, szczerze powiedziawszy, na Niemcach i dwóch spotkaniach. Dwa mecze, które decydują, tak jak powiedziałeś, o utrzymaniu, ale też o europejskich pucharach, bo wciąż toczy się walka o to, żeby awansować do tego nowego tworu, jaką jest Liga Konferencji. O to miejsce siódme konkretnie bije się Union z Borussią Mönchengladbach i to właśnie na meczach tych dwóch drużyn się chciałem skupić. Union gra w sobotę z Lipskiem, Gladbach gra z kolei z Werderem, który walczy o to, żeby utrzymać się w lidze, żeby uniknąć też przede wszystkim, myślę, baraży. Jeśli chodzi o to spotkanie, tutaj stawiam na Gladbach. Historia wyraźnie przemawia za źrebakami. Jeszcze nie zdarzyło się w przeciągu 10 ostatnich meczów, żeby Werder urwał jakiekolwiek punkty drużynie Mönchengladbach, więc wydaje mi się, że nie będzie inaczej też teraz. 4 porażki w 6 ostatnich meczach u siebie Werderu, no a Gladbach też patrząc przez pryzmat nie tylko ostatnich meczów, ale w ogóle całej historii tych pojedynków, tylko z Köln ma lepszy bilans bezpośrednich meczów, zarówno pod względem ilości wygranych, jak i strzelonych goli, tak więc tutaj myślę, że uda się piłkarzom Gladbach wygrać to spotkanie. Dla tych, którzy nie chcą aż tak ryzykować, proponuję postawić dwójkę bez remisu. Jeśli chodzi o mecz Union Lipsk, Tutaj, patrząc przez pryzmat historyczny, faworytem teoretycznie są Byki, które jak wiemy żegnają trenera Juliana Nagelsmanna, będą na pewno chciały zrobić to w sposób efektowny. Nie przegrali jeszcze meczu z Unionem piłkarze Lipska, ba, nawet trzy dotychczasowe pojedynki padły ich łupem, 9 na 9 możliwych punktów zdobytych, aczkolwiek myślę, że ta seria nie będzie trwała wiecznie i zostanie ona przełamana właśnie w sobotnie popołudnie, bo Union fantastycznie gra na własnym terenie, 15 ostatnich meczów u siebie bez porażki, tak więc o co tu dużo mówić, jak nie teraz, to kiedy, zwłaszcza w kontekście tej walki o Conference League i do tego mają tego niesamowitego Pohjanpalo Fina, który ostatnio dostał powołanie na Euro, który w trzech ostatnich meczach strzelił 4 gole.
Ja, jeśli chodzi o Bundesligę, to skupiłem się bardziej na dole tabeli. Wspomniałeś już o meczu Werder-Gladbach. Tam obie drużyny mają o co grać, więc ja się spodziewam z kolei dużej liczby bramek. Tutaj myślę, że powyżej 2,5, kurs około 1,50. Myślę, że to jest dobra okazja. Werder w fatalnej formie wiosną, natomiast no, myślę, że jednak tutaj powinni się skupić na tej walce za wszelką cenę. Że Werder zajmuje 16. miejsce, to jest barażowe miejsce. Jeszcze jest o co grać. Podobnie sprawa się ma w Arminii Bielefeld i tutaj, mimo że Arminia to najgorszy atak w lidze, zaledwie 24 bramki, no to mierzy się ze Stuttgartem, gdzie pada goli bardzo dużo, ponieważ no, grubo ponad 3 na mecz. I myślę, że podobnie tutaj 2,5 bramki może być tutaj dobrym kursem. Zamierzam te dwa zakłady ze sobą połączyć. To nam da kurs całkowity nieco ponad 2,20. Więc myślę, że w sam raz na dubelka. Więc tak to widzę. Jest jeszcze ciekawy mecz i tu się jeszcze zastanawiam, natomiast jest mecz Köln-Schalke. Dwa najgorsze zespoły ligi. Köln na miejscu 17, Schalke z hukiem spadło do drugiej Bundesligi. No ale właśnie, Köln jest zdecydowanym faworytem, to jest zdecydowany faworyt. Według etoto kurs 1,38 na zwycięstwo FC Köln. Można tam też kombinować coś z bramkami. Schalke no, traci ich zdecydowanie najwięcej, ponad 80 w całym sezonie, więc też między tymi trzema zespołami jeszcze jest spora walka. Hertha już się utrzymała, natomiast Arminia, Werder i Köln będą musiały wykrzesać z siebie jeszcze dużo sił w tej ostatniej kolejce. Jest coś takiego w tych meczach końcowych sezony poszczególnych lig w ten weekend, że No tak naprawdę na tych faworytów do mistrzostwa czy do zajęcia miejsca w czwórce, no to te kursy są zdecydowanie niskie, bo jeśli byście spojrzeli na między innymi Atletico Madryt, tam no Atletico potrzebuje wygrać, prawda? I kurs na zwycięstwo zespołu Simeone to podobnie jak Köln 1,38, no to jest bardzo nisko. Natomiast podobnie sytuacja ma się, jeśli chodzi o na przykład Real Madryt, na przykład Lille w niedzielę. Lille też potrzebuje zwycięstwa, żeby przypieczętować triumf, więc jakie tu możemy mieć rady? Ja osobiście też, przejdźmy już tak, przechodząc tak płynnie do niedzieli, pominę trochę La Liga, która jest w sobotę, natomiast przechodząc płynnie do niedzieli, myślę, że tam może być jeszcze ciekawie, ponieważ gdybyśmy spojrzeli jeszcze na Ligę Angielską, tam stawka głównie koncentruje się wokół miejsca w czwórce. Tam są trzy zespoły w grze, Chelsea, Liverpool i Leicester City. Zdecydowanie najłatwiejsze zadanie ma Liverpool. Crystal Palace u siebie, kurs 1,17, tego no, trochę nie opłaca się ruszać. Natomiast Chelsea, jeżeli byśmy spojrzeli, 1,51 na wyjeździe z Aston Villą, też powinno im tutaj zależeć na zwycięstwie, więc to jest na pewno mój typ na Ligę Angielską. Zwycięstwo Chelsea, czysta dwójka, więc tutaj tak dla Was proponuję. Połączyłbym to jednak z Lille 1,37, żeby przypieczętowali to mistrzostwo. No i zostaje nam jeszcze Serie A. Tam też jest jeszcze ciekawiej niż w Anglii. Co prawda Atalanta ma już pewny udział w Lidze Mistrzów, bo ta przewaga nad Juventusem jest wystarczająca, biorąc pod uwagę też mecze bezpośrednie. Natomiast jest w grze Milan, Napoli i Juventus. I jak ty na przykład to widzisz? Jeżeli masz pomysły na Serie A, no to jak ty to widzisz? Co tu może się wydarzyć?
Ja się skupiłem na meczu o wicemistrzostwo tak naprawdę, czyli Atalanta-Milan, bo Milan może nie wejść do Ligi Mistrzów, ale może zdobyć drugie miejsce w tabeli. To jest bardzo, bardzo ciekawe w kontekście tej drużyny. Milan, jeśli w ogóle nie wejdzie do Ligi Mistrzów, to będzie pierwszym od lat 30. Zespołem, który prowadził na półmetku rozgrywek, a znalazł się poza top 4, tak więc ta presja jest niesamowita, jeśli chodzi o Rossoneri, zwłaszcza że te ostatnie mecze bardzo słabe przeciwko Atalancie. Atalanta w gazie, bo w 5 ostatnich meczach 4 triumfy, 1 porażka. Ostatnio wprawdzie też przegrali finał Pucharu Włoch z Juventusem, ale tam zagrali nieźle. Trochę sędzia też nie pomógł drużynie z Bergamo, więc Co by nie mówić, oni na pewno wyjdą bardzo bojowo nastawieni, bo to jest walka o największy sukces w historii klubu tak naprawdę. No i to, co do tej pory prezentują, na pewno pozwala im myśleć o zwycięstwie w tym spotkaniu. No i właśnie wydaje mi się, że to ich łupem padnie to starcie, bo naprawdę prezentują się wybornie i aż chce się na nich patrzeć. To, jaki ofensywny futbol prezentują, to naprawdę zasługuje na pochwałę. Też pamiętamy a propos bezpośrednich konfrontacji, jak ostatnio w Bergamo te dwie ekipy się mierzyły, to było 5-0 dla Atalanty. Teraz raczej takiego wyniku wysokiego nie będzie, tam jakiegoś niesamowitego overu bramkowego się nie ma co spodziewać, ale właśnie skłaniam się ku jedynce bez remisu na Atalantę, co bardzo mocno pokrzyżowałoby plany Milanowi, bo wydaje mi się, że i Juve, i Napoli tutaj czysto na nich można grać, bo oni są faworytami tych swoich spotkań.
No jest ciekawe to, co mówisz, natomiast ja, jeśli chodzi o ten mecz Atalanta-Milan, myślę bardzo głośno o BTS-ie, natomiast <laughs> no, kurs na niego jest zdecydowanie bardzo niski, 1,38, 1,40. Ale gdybyśmy to połączyli z Chelsea i Lille, tak jak ja sobie to wymyśliłem, to myślę, że możemy tutaj całkiem, całkiem coś fajnego ugrać. W takim wypadku to byłby łączny kurs około 2,85, więc myślę, że możemy tak próbować. Więc jeśli chodzi o moje pomysły na sobotę, 2 razy powyżej 2,5 Bundesliga, gra o utrzymanie, Werder kontra Borussia Mönchengladbach oraz Stuttgart Arminia. To są dwa mecze, w których przewiduję 3 gole lub więcej. Natomiast na niedzielę zwycięstwo Chelsea, zwycięstwo Lille i obie drużyny strzelą bramkę w meczu Atalanta-Milan. A co u Ciebie, Mateuszu?
No ja w sobotę, jeśli chodzi o Bundesligę, to tak jak mówię, liczę na przełamanie Unionu w starciach z Lipskiem i na to, że Gladbach też pokaże, na co ich stać. Nie starczy to na puchary, jeśli Union ma wygrać, ale to zwycięstwo sprawi, że spuszczą z ligi Werder i to też może być jakiś dodatkowy smaczek tej rywalizacji. Tak więc na sobotę te dwa spotkania. Tutaj, jak mówię, bez remisu jedynka i bez remisu dwójka, odpowiednio Union Lipsk i Werder Gladbach. No i na niedzielę ten jeden mecz hitowy Serie A, Atalanta Milan, też bez remisu jedynka. Jak tak zliczyć kursy z tych trzech pojedynków, to wychodzi AKO około 7, tak więc jak ktoś sobie taką malutką tasiemkę, taki trypelek weekendowy chce zaserwować, to jak najbardziej można i stawiając odpowiednią sumę pieniędzy można się nieźle obłowić, aczkolwiek pamiętajcie, że jak zwykle te nasze propozycje to są tylko propozycje, wy je łączcie w taki sposób, jaki chcecie i oby się zazieleniło w ten weekend, bo naprawdę trudno jest trafić w tych ostatnich kolejkach z wynikami. Właśnie te początki i końce sezonu to są najtrudniejsze okresy dla typerów, bo nie wiadomo, na co stać zawodników po wakacjach i nie wiadomo też, z jakim nastawieniem oni wychodzą na te mecze zazwyczaj kolejek numer 38 czy 34, jeśli chodzi o te top 5 lig europejskich.
Ale myślę, że i tak trafił nam się bardzo ciekawy sezon, ponieważ no właściwie w każdej lidze jeszcze o coś toczy się gra i to nie tylko w jednym meczu, zresztą w Ekstraklasie też tak było, właściwie 5 drużyn było zaangażowanych w grę o europejskie puchary. Tutaj
No dawno chyba tak ciekawych rozgrywek nie było, bo skupiamy się na tych głównych ligach, ale też w tych pomniejszych byśmy powiedzieli, czy to Belgia, czy Holandia, tam naprawdę wszystko rozgrywało się i rozgrywa ciągle na żyletki, bo między innymi play-offy o europejskie puchary tam przecież jeszcze są i o utrzymanie.
zdecydowanie i myślę, że jest jeszcze o co grać. My oczywiście do Was wrócimy, jeśli chodzi o finały europejskich pucharów, bo to już też za pasem w środę finał Ligi Europy, w sobotę za tydzień finał Ligi Mistrzów, więc na pewno coś jeszcze dla Was przygotujemy. A tymczasem życzymy Wam wysokich wygranych, dobrego weekendu. Mateusz Orłowski
Dzięki.
i Karol Wojnarowski. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Grając u bukmachera bierzesz na siebie pełną odpowiedzialność za swoje pieniądze. Hazard może uzależniać, a gra u nielegalnych operatorów grozi skutkami prawnymi.